Pomnik został odsłonięty po około roku prac w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym ósmym roku. W trakcie uroczystości odsłonięcia, zgodnie z wcześniejszymi zobowiązaniami, zachowano ciszę. A Maria Konopnicka tak wspominała tę milczącą manifestację. Oblicze poety stanęło w świetle, w jakim nie stało jeszcze żadne dzieło sztuki. W świetle płonących serc wielu tysięcy.
Na koniec mała ciekawostka. W Polsce znajduje się około trzydziestu pomników Adama Mickiewicza, a na świecie już ponad siedemdziesiąt, a zdecydowana większość z nich znajduje się w Europie. Dziękujemy za uwagę.